Elo siemano. Od razu mówię, że YouTube blokuje parę wyrywków z filmu, że niby są niedostępne w moim kraju. No ale dobra, coś wymyślimy. W końcu to nasza historia, historia alternatywna. W poprzednim odcinku Saruman aka Mateusz Dragon Wielki rozkazał swoim pupilkom wyciąć drzewa. Coś mu jebło na banie. A tak na serio to Marcin El Testo Sauron rozkazał mu stworzyć armię godną Jasnej Góry. Gandalf ucieka, bo ta ćma co mu siadła na dłoń. Okazało się, że zaraz przyleciał gryf i odleciał na nim do Rivendell, ale kto by na to zwracał uwagę. A Saruman tworzy jakiegoś super orka i zaczyna się powoli robić coraz bardziej przejebanie.
Nie łaź za mną.
Tylko się troszczę, Frodo.
Ten pedał sam cały czas za nim chodzi, jakby się w nim zakochał. A myślałem, że gorzej być nie może.
Nie przeżywaj tak tego. Myślę, że najgorsze przed nami. Najman rośnie w siłę, a ty mi pierdolisz o jakimś hobbicie, który jest na jednego hita.
Dobra, w sumie masz rację.
Wiem. I wiem również, że za twoją sprawą Frodo teraz musi nosić to brzemię, bo tobie nie chciało się ruszyć swojej 113-letniej cipy, wsiąść na gryfa z pierścieniem i wpierdolić go do Jasnej Góry. Żal PL.
Zamknij kurwa ryj. Ciekawe, czy ty byś był taki mądry i czy pod wpływem impulsu nie wolałbyś wysłać jakiegoś dzieciaka na morderczego questa. Więc nie pierdol i nie praw mi morałów, bo wiesz, dostaniesz z fireballa i skończymy dyskusję.
Dobra Gandalf, ja rozumiem, że jesteś już stary i nerwowy. Ale szczerze powiedziawszy, to odjebałeś niezłą manianę. Wyobrażasz sobie tego małego chujka, jak od tak wchodzi sobie do samego serca Jasnej Góry? No kurwa nie sądzę. Wygląda na to, że przybył gang drifterów z Leśnego Królestwa i Gondoru. W Shire takich atrakcji nie mają. Tylko krowy paść, ubijać świnie i chlać w tawernach.
Zbaczasz z tematu. Dopiero co gadaliśmy o Frodo.
No ta. A więc, gang drifterów nie przybył tutaj bez przyczyny. Niedługo zaczną się obrady, narady, posiedzenia, czy jak wy to tam nazywacie w świecie ludzi. Takie tam słowne bukake. O kurwa, mam napad flashbacków. Przepraszam, nie radzę sobie z tym. Ruszaj dupsko.
No już wypierdol ten pierścień. Nie poddawaj się mocy Najmana. Proszę, nie.
Spierdalaj.
Ty jebany zdrajco, jeszcze tego popamiętasz, ten pierścionek cię zgubi. Gdybyś wiedział, co siedzi w środku tej popierdolonej bani. Niezła waza.
Lepiej przestań palić te bagienne zioło. Założę się, że masz lewy układ ze swoim dealerem, ty zaćpany elfie.
Ziomek, ale od zielonego nowicjusza. To ty się odpierdol.